Oh, mamma mia, he's Italiano.
Oh, fresh as sound.
I melt away when I look in his eyes.
Oh yeah, see you ready for this.
His name is Tony, he's from Milano. He whispers softly in my ears in Italiano. He never leaves me, 'cause I'm his Cinderella. He says that I'm his only one and molto bella. He follows everywhere I go and calls me baby. This little gigolo.
Ach, te dziewczyny ciągle się spóźniają, a już jest po, po dziesięć po osiemnastej. No nareszcie, jadą. Już jestem. Czy pojedziemy w teren? Oczywiście, tylko poczekajmy na Mary. O, już ją widzę. Słyszałam, że jedziemy w teren. Tak. Auć. Więc Wiktoria weźmie Diamonda, a Mary weźmie Markę. Dobrze, panie Janie.
Dobrze, panie Janie.
Marka jest już osiodłana, więc musisz osiodłać Wiktorię, tylko Diamonda. Tylko to potrzeba zrobić, więc... I Diamonda nie musisz czyścić, tylko go weź z boksu. Tylko już go mam. No nie ociągaj się. Dobry konik. Okej, wyjeżdżamy, dziewczynki. Proszę pana, tam jest dziki koń. Nie martw się, złapiemy go, ponieważ mam uwiąz. Skończyliśmy, złapaliśmy tego konia, więc możemy wrócić do stajni. A proszę pana, czy możemy, czy może pan go ujeździć i wtedy, no, będziemy mogli się na nim przejechać? Oczywiście, tak jak zwykle. Zawsze koń jest ujeżdżony. Podejrzewam, że to jest e, e, Wiolina, córka Laili. Przecież pięć lat temu zniknął nam źrebaczek. I podejrzewam, że to właśnie on. Dobrze, wracajmy do stajni, rozsiodłajmy konie i, i wracajcie do domu szczęśliwie. Następny teren, pamiętajcie, że jest w sobotę o piętnastej.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec.